Dzień dobry, nazywam się Martyna Górecka, chodzę do drugiej klasy cyklu czteroletniego do Szkoły Muzycznej w Namysłowie. Gram na fortepianie i bardzo polecam tę szkołę, ponieważ panuje tutaj bardzo dobra atmosfera, można nauczyć się wielu rzeczy mimo trybu zdalnego i dobrze dogaduję się z nauczycielami. Teraz zagram dla Państwa Nokturn.